trzydzieści pięć lat temu rozpoczęło się męczeństwo błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, męczennika, kapelana Solidarności, bardzo Bożego człowieka, bardzo pokornego, niezwykłego duchem i ludzkiego przy okazji. Ksiądz Jerzy Popiełuszko kochał ojczyznę, kochał Kościół i z wielką odwagą on, drobny i kruchy, już od początku swojej kleryckiej drogi sprzeciwstawiał się niegodnemu traktowaniu człowieka też za wiarę. Był w jednostce wojskowej w Bartoszycach, czyli w miejscu, gdzie klerycy specjalnie byli przez władzę komunistyczną brani i poniewierani tak, żeby wybić im wojsko z głowy. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, wtedy kleryk, drobny, kruchy i niepozorny, a mimo to swoją odwagą cywilną, swoją taką postawą nieugiętą człowieka wierzącego zaimponował kolegom i myślę, że jego postawa też pomagała im nie zwątpić w tym trudnym czasie i wytrwać w powołaniu do kapłaństwa. Straszliwie dręczony w wojsku, wiedział o tym, że w czasie, kiedy trwała jego udręka, jego koledzy modlili się, koledzy, którzy byli w pokojach zostawieni wtedy, żołnierze, ci, którzy byli w wojsku wtedy, modlili się za niego. Zło dobrem zwyciężaj to słowa, które lubił przywoływać z Pisma Świętego i wbrew temu, o co próbowała go propaganda komunistyczna oskarżać, nie nawoływał do nienawiści, nie nawoływał do buntu, ale z wielką, wielką determinacją bronił godności człowieka i przypominał o tej godności, o wartości człowieka. Dbał o pojedynczych ludzi, dbał o cały naród. Bardzo przejmująco zapamiętały się jego msze za ojczyznę. Jeździł na robotnicze pielgrzymki, na Jasną Górę, spotykał się z różnymi załogami, z osobami ze służby zdrowia. Dużo, dużo dobrego robił, a jednocześnie był straszliwie gnębiony, poniewierany przez władzę, zastraszany, oskarżany o różne rzeczy i była to bardzo trudna sytuacja, bo skąd przełożeni kapłana mieli wiedzieć, na ile oskarżenia, które trafiają dotyczące księdza Jerzego, są prawdziwe. Też taką perfidią osaczania kapłana przez władze komunistyczne było umieszczanie w jego najbliższym otoczeniu wśród osób, którym ufał, tajnych współpracowników i to jest prawdziwy cios, jeżeli z własnego grona wśród bliskich przychodzi taka zdrada. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, bardzo refleksyjne słowa o tym, że żyje się tylko raz, kiedy kończył już ostatnie spotkanie, po którym jak wracał do Warszawy, został porwany, a potem bestialsko katowany i w końcu Wyłowionego, wyłowiony został z Wisły we Włocławku nad, przy Tamie, a ciało jego było śladem, jednym wielkim śladem tortur. Straszliwe uszkodzenia z oderwaniem ucha, wybiciem oka, z wycięciem języka, zmiażdżone, przypalona skóra, no po prostu koszmarne, koszmarne rzeczy, jakiej niezwykłej zawziętości musieli dopuścić się oprawcy, którzy go dręczyli, a może, a może to ostatnie dni jego życia, bo okazało się, że to wcale nie było od razu, tylko przez kilka dni był tak torturowany na odosobnieniu i to nie przez tych, którzy go porwali, a może chciano w ten sposób złamać duchowo tego kapłana, by później służył, chodził na pasku jako tajny współpracownik. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, mocny patron, wspaniały patron, tak jak święty Jerzy, który pokonuje smoka, taki święty Jerzy, błogosławiony Jerzy Popiełuszko, być może święty w przyszłości, swoją postawą pokazywał drogę do nieba i to w najmroczniejszych czasach, najtrudniejszych czasach też stanu wojennego. Wspominamy dzisiaj, ale pamiętajmy o nim nie tylko w ten czas i kiedy do nas przyjdą trudności, pewnie nie aż takiego kalibru, bo, bo myślę, że aż takie męczeństwo niekoniecznie jest napisane, ale czasem zwykłe, codzienne sytuacje mogą tak bardzo człowieka przygnębiać, udręczać i, i łamać na duchu, to wspominajmy o nim, a może prośmy jako wstawiennika, żeby dał nam wytrwać do końca, żebyśmy się nie zniechęcali, nie przerażali, żeby to zło nas nie zastraszyło. Zło mamy dobrem zwyciężać. Więc rozumiejąc, że zło i tak jest odkupione, bo przecież dwa tysiące lat temu ponad Pan Jezus po to się narodził, a potem umarł na krzyżu, żeby to zło pokonać swoją śmiercią, swoim cierpieniem. Więc zło jest pokonane, chociaż próbuje głowę podnosić, chociaż próbuje szarpać. Błogosławiony Jerzy Popiełuszko, módl się za nami, opiekuj się Polską, opiekuj się naszym narodem i chroń nas przed tym, żeby nie wróciły już nigdy czasy takiej pogardy do człowieka, takiego dręczenia, takiego zniewalania polskiego narodu. Trzymajcie się.